Siemaneczko, z tej strony Lenel, witam was, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku i w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, robimy wiazdy. Dobra, jedziemy sobie.
Co, jakiś nowy fit jest?
Nie wiem.
Dobra, jadę Despegados od razu. No co nie, jadę. No to są bogate. 8, 9, 3, czy tam 4.
Dobra, lecimy wiazdy.
Takie pomarańczowe.
Dobra, on sobie jedzie i zaraz, słuchajcie, wróciłem w ogóle po pięknej przerwie.
No i co? To mu dajcie joba.
Dobra. Jedziemy sobie.
To jest praca. No.
Dobra, jest ich trzech.
Raz, ja nie wiem jak tutaj. Na innych jest, na RV na przykład jest tak, że se możesz przełączać, co nie? Radio wbij.
Ja?
No 120, ho.
Dobra, zarobię stary. A weź podjedź pod garaż, bo ja muszę sobie radio wyciągnąć. Dobra, jedzie pod jakiś garaż, czy nie?
Albo Moonlighta sobie weźmiesz. Kurde. No dobra, to jest ubiór. Masz garaż.
Dobra. Dobra, to ja zaraz wracam. Dobra. Laps.
Po co ty... No to jak dajesz mu joba, to chodźcie nasze radio. I będę gadał na tym radiu, jak to ma być taki przegłos jeszcze od nas. W sensie, no to nic nie zmieni. Chodź jednak 676.
Dobra, jestem.
676.
Dobra.
Jedźcie tu szybko. Bo mi się nie chce czekać. Dobra. Nie wiem, które już radio. Powiedz mu, żeby przyszedł na te radio nasze. No ale nie ty, tylko tamci. Jednak 120 radio.
Dobra.
Dobra, idę ten. Zmienię ten.
Bieganie Harry?
Miałem wszystko.
Dobra, jedziemy, jedziemy z tym.
Kto to przyjechał jakąś furką?
Bieganie i
A dobra, to wy odjedź tą furą, bo za blisko. Oj, sorry.
Dobra, jedziemy, jedziemy.
No oni pewnie nie będą odpisywać. Dajcie 2 minuty, Boże. Co, ja tędy przeskoczę? O kurde.
Dobra, widzowie. Ja tędy też przeskoczę. O kurna, debil. Nie, dobra.
A jak coś, to zejdź z tego płotu. On może się skampić tam w krzaku i od razu ten będzie spruta do nas. Stań sobie ewentualnie na samochodzie i po prostu skoczysz razem ze mną.
Dobra, widzowie. Mało się dzieje. Tutaj, ale dobra.
Odjechali.
Dobra.
Gdzie wy wszyscy jesteście?
Ja sobie wezmę tylko jeszcze szybko zasłonię rolety.
Dzisiaj kurwa, zobacz jak to pierdolę, kurwa. Aha.
Kusi mnie, żeby otworzyć
Jesteś?
No, jesteśmy wszyscy.
skrzynkę.
Dobra, jesteśmy ready.
No, ja wiem, że jesteśmy ready. Tylko czekam, aż tamci się ogarną.
Ja ich napierdolę w 3 sekundy, chłopcy. Dawajcie.
To dobrze, będziemy mogli ich lutować do zera.
Jest tu.
Siekać, możesz... Nie teraz, jeszcze nie teraz.
Widzowie, lecimy sobie.
Jeszcze nie teraz. Nie, schowaj się, schowaj się, schowaj.
Ja wiem, stoję, stoję.
Jest? Mamy.
No tak.
Siekamy.
O kurde, dobra.
Jest Gośka.
Tutaj, tutaj, gdzie strzelamy.
Gdzie ty to kurwa? Parkurem? Parkurem, kurwa! Ten dom u góry?
Tu, gdzie stoimy wszyscy.
Tylko żeby nie paść.
Nie wskoczymy tam.
Ja nie wiem, co się kurwa dzieje. Kurwa, tutaj u mnie się kampią.
Dobra. Tylko żeby głowy
Leży.
Dobra, nice, nice.
nie Dobra.
Jebać was. Kurwa, ja nie wiem, co się dzieje, nie skumałem, jeszcze raz.
Gdzie oni?
Leży?
Leży.
Byś ty go jeszcze zabił?
Al.
All, all, all.
Ja go lutuję, zostaw mi go. Ale deszczu to jest mój kill.
Nice.
Jest coś jeszcze?
Ja wariaty, nie? Tylko sobie auto
Nie, dobra, wjazd jest git. Dobra, wjazd widzowie zakończony, taki szybki wjazdzik.
Aż taką kurwą jesteś? No dobra, nie? Kurwy zawsze będą jebane, nie? Pamiętaj.
Dobrze.
Inferno jebane.
Nie dość, że mu nie
Okej.
Chuj ci w dupę.
zlutowałeś ammo, to jeszcze lutujesz ziomka, którego ja zabiłem, bo
Okej.
No okej, no.
ty se rady nie dajesz.
Zgadzasz się, że jesteś jebany cwelem?
Nie ty.
Nie.
Nie, okej. No kurczę, to jest dalej, rozumiem.
Ale brat płacze, uuu.
No i te lutowanie.
Dostał w pizdę ode mnie cweli płacze.
Dobra,
To ty... Nie.
co?
Czekaj. Nie, ktoś zlutował ziomka, który leży tutaj.
No.
To ty?
Nie, ja nie lutowałem.
Ozil! Kto zlutował ziomka, który leżał na ulicy? Nie, Michael, radio ci się zmieniło.
Nie widzę.
Radio zmień tym Michaelem.
Nie wiem, widzowie, no nie wiem, no wjazdy robimy.
To.
Dobra. No nie wiem, widzowie. Kurde. Takie wiazdy, no średnie, widzowie.
Zaznacz mi ktoś lokal. Albo dobra, wezmę na ośkę.
Dobra, widzowie, żeby trochę kontentu było, to widzowie skrzynkę sobie otworzymy. Darmowa skrzyneczka, proszę bardzo. Proszę bardzo. Nie, dobra. Proszę, dobra. Zachowaj i widzę.
Jakiś random.
I widzowie, upgrader.
Harry, jesteś?
Kurwa, lezę.
Harry?
To kliknij je tym mechanikiem.
Czemu Harry leży?
Zaberetę, ulepsz.
Czemu Harry leży?
Daję.
O, dobra. Gdzie jesteś, Harry? Chodź na kwadrat.
Ja na ośce jestem, ja nic nie skumałem, kurwa, człowieku, co się dzieje. Myślałem, że my strzelamy do tego domu dużego, takiego brązowego.
Wiem, że sieka.
Dobra, co największe.
Nie, to mówiłem, że tam gdzie stoimy.
Jak się ten upgrader robi, bo zapomniałem ulepsz.
Michael, ty głupi randomie. Nie zabiłeś tego ziutka na ulicy.
Wiem.
Zlutowałeś mi go.
Dobra.
Jeszcze nie zabrałeś mu ammo, pajacu.
Czekajcie pizdy, dajcie klamę.
Let's go, let's go, let's go,
Ale to
Mordę zamknij.
let's go.
po co strzelasz mi, jak ja się strzelam z gościem?
Ja pier... Co za gówno.
No bo ty se rady nie dajesz. Jak ja patrzę na ciebie, a ty czeku biegasz sobie obok niego ciągle.
Dobra, morda pizdy.
A co ty się prujesz? My nie dostaniesz chyba, że zaszczekasz.
Morda kurwo. Pizda w sioku jebany się poczułeś kurwa troszkę.
No to nie i tyle. Nawet nie wiem, czy ktoś może tu dawać. A nie, Michael chyba może.
A kto coś chce?
F4ZT chce klamę.
Ale to musi mu Ozil dać, bo ja jeszcze nie dostałem niestety.
Dobra, ulepsz.
No Mozilla nie ma. Mozilla poszedł.
Okej, chwila.
Ulepsz.
Ja jestem z nim na aplikacji, on poszedł.
Nie, dobra, widzowie.
A, Ozil jest na ZW. To musisz czekać, bo ja może dzisiaj dopiero dostanę tiera trójkę, żeby móc wydawać.
Mogę ci dać niby klamkę.
Harry, jesteś na organizacji?
Stoję za to.
Jaką chcesz klamę?
Ej, to co, zostajesz u nas w organizacji?
No jak kupię sobie drugą, to mogę zostać, ale na tej nie.
Czemu?
Ale mogę... No bo na tej nie chcę, bo mi firmę zamkną, ale mogę sobie kupić drugą w sumie.
Kupuj drugą i latasz z nami.
F4ZT, gdzie jesteś? No chcesz tą klamę randomie czy nie?
Gdzie jesteś, Harym?
No chcę.
Pokaż, jakie masz furki fajne, co mi możesz dać.
Nic nie mogę dać, oszuście.
Możesz dać.
Nie mogę.
Dobra.
Daj mi coś, co masz. Powiedzieć, że możesz mi dać coś.
Mogę cię nakopać.
Widzowie, oni coś tam robią.
Dajcie ammo do pistola.
No dawaj.
Ekwipunek.
Naprawdę.
No daj.
Dajcie ammo.
Coś ammo, bo ja nie mam już prawie. 80 na sobie i ewentualnie ze 100 jeszcze.
No daj furę.
Ci nebie, nebie, ci nebie, ci nebie, ci.
O, coś do jedzenia potrzebuję. Ma ktoś jedzenie? Ma ktoś jedzenie? Ma ktoś jedzenie? Ma ktoś jedzenie?
Ja mam...
Daj.
Dobra, weźmy do organizacji.
No daj mi furkę.
Content widzowie spadł, miał być ten drugi sezon
Nie! Ci dać.
zajebisty jest.
Jakąś fajną, no. Taką na przykład.
No widzowie, no połowa, no widzowie, zawalisty odcinek ogólnie. Mało się tu dzieje.
Możesz wziąć każdą furę, kiedy chcesz, bo masz komis zasrany.
No to jest bunkier jak w GTA, widzowie.
A jak się zatrudnię w komisie, to też będę dostawał furki takie?
Nie.
To jest fura.
Bo ty klapkiem będziesz.
Patrz, kurwa.
No.
Biorę już ją. Dzięki za furę. Dajesz mi na klucze w tym momencie.
A pokaż tą niebieską, pokaż tą niebieską.
Ja chyba dzwonię. Cześć. Ty, Randy.
Dobra, wjazd.
Ciebie na pewno nie szukam. To.
Despegados nie można już. Enzo jest jeden.
Nie, no nie szukam na razie, wiesz.
Costa w Furiozie można.
A mnie tam nie ma nawet teraz. A poza tym nie szukam na razie.
Zobaczymy na pan.
O, robimy Moonlighto.
Ty kurwa, jesteś chorasz?
No czekajcie, na razie nic nie robimy.
Żebyś ty zaraz na kolanach nie była. A gdzie mam być?
Nie, no nic nie można.
Czemu niby nie robimy?
Poddaj się.
Nic, włócz się z jakimiś ziomkami na
Czemu niby nie robimy?
No zaraz.
scenek siostrze.
Co zaraz? 5 minut.
No to czekaj.
Dobra, napijmy się.
Ale po co? Ale nie ma nikogo ode mnie, nie ma Fenhautek.
Nie ma nic
Skończ z tą kurwą rozmawiać i wsiadaj.
No, ciebie i twoich aut, pewnie tak.
Dobra, bo ja się siekam.
Ja pierdzielę, widzowie, no nie wiem.
Pewnie siekasz.
Siadaj, Harry. Napisz im, że za 5 minut wjazd
Póki co miałeś nasiekać trzech, wywaliłeś się za zero jako pierwszy.
Ziomek z komisu, kurwa.
No bo kurwa nie wiedziałem, o co chodzi, nie wytłumaczyliście mi.
Co w tym trudnego?
Jedź, jedź do nich.
To nie jest organizacja.
Napisz im. Napisałeś?
Nie wiedziałem, gdzie która to ich ośka, czaisz?
Siadaj.
Ja mogę wziąć furę.
Bogato.
No.
To czekaj, czekaj.
Czekaj, czekaj, stój.
Ja wezmę.
No nie wiem co, no ale po chuj, kurwo!
Boże, tak, bierz furę, nie wiem po co, wsiadaj!
Bo się nie zmieścimy.
Po chuj zjebie! Ja pierdolę, jesteś przyjebany jakiś, nie widzisz, kurwa, że to piątka jest.
Nie wiem, pewnie się nie zmieścimy, pajacu.
A, może.
Ja pierdolę, nie wiem, wy nie myślicie, kurwa, ludzie.
To co są za upośledzeńcy.
Nie no, co to jest za organizacja?
Bo wiesz, bo oni furkę muszą mieć swoją, nie?
Stare, stare, musimy mieć swoją furę, stare, stare.
Bogate.
Głupie, głupie kurwy się flexują jakimś gównem jebanym, kurwa.
Jaką oni mają ośkę?
894.
894, no.
Gdzie to jest? Która część?
Boże, bogate.
A, git.
Kto to jest w ogóle Harry Chupacabra, kurwa?
A to jest tam dosłownie niżej.
Poważnie?
Harry Chupacabra.
Ej, niemożliwe, że 893 i 894 są obok siebie.
Jedziemy sobie w Mercedesiku, widzowie. No i co? No i co, widzowie? Będzie wjaździk. Miałem trochę przerwę od Oslo, ale teraz widzę, się trzymam z tym gangiem. Widzę, teraz będzie trochę więcej z gangsterki. Fusz, do Fusza ostatnio kontakt straciłem.
Rubujemy ich do totalnego zera, kroi im nawet telefon.
No to nieźle się tu bawimy. Czy ja taki nie jestem, ale dobra, jak już każą.
Ilu ich jest? Jest czterech. Czterech ich jest randomek.
Pod F1, nie pod F4. Kurde, nie wiem.
Gdzie wy się ustawiliście?
Nie wiem, no ja jestem pod tym, pod balkonem. Ale to chyba głupia pozycja, idę stąd. No ustawię się naprzeciwko ich. Znajdźcie sobie inne miejsce, to moje miejsce.
I co, robimy im ten wjazd?
Nie, nie robimy, wiesz? Co ty się tak głupio pytasz? Już widzisz DW2.
Kurde, nie wiem, czy nie ma nikt kajdanku z nich. Dobra, wypijmy.
No ale oni przecież 6 minut mają, kurwa, nie minęło jeszcze tyle nawet. Chuj, ktoś to pisze.
Trudno, nie interesuje mnie to. No ja będę pisał ciągle. Będą przedłużać najwyżej o 30 sekund.
No jest, są już kurwa na ośce, widzę.
Serio?
Pod F4, F, F, O, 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 O,
Tak.
A, bo oni garaż mają od drugiej strony.
O. F7.
Jak coś, jeden tam na tej kurwa budowie, tam gdzie kiedyś, kurwa, pamiętasz?
Dobra, F7.
Wjazd, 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 wjazd.
Pamiętasz tą budowę? To jeden tam szedł, kurwa.
Ta, pamiętam.
Jeden tam szedł, to jak coś.
Wjazd jest, wjazd, wjazd.
Dobra, dostałem.
Wklejam się.
Fox z dołu.
Nie wiem skąd.
Leży? Leży?
Jedna kurwa, po prawej jakiś frajer.
No leży dwóch już dwóch.
No nie, jeszcze jeden jest za żywopłotem, kurwa, na prawym domku.
No za żywopłotem go zabiłem.
A, to jeszcze jeden powinien być.
No jeden budowa. Na budowie nasiekaliście?
Jest ta budowa.
No za tobą.
No to al.
Dobra, przechodzimy.
Nie no, jeszcze budowa chyba.
Wyjście tam na balkonie nikogo nie było na tej budowie.
No on odciął sobie internet chyba. Albo wskoczył do tego.
Nie.
No ja go nie widzę. A jest, dobra.
Al czy nie, halo?
Nie, nie, jeszcze jeden.
Nie budowa.
Dobra, git, no to mówiłem.
Sieka budowa.
Budowa jak coś raz, na 100%.
No Boże, ja tam nie chcę wchodzić, bo ja wiem, że ja się od razu wywalę.
Ja wchodzę, plecy, chodź ze mną.
Dobra, ja idę z nim, ale się prawie wydupiłem.
Widzisz go tym na budowie?
On stał za budową gdzieś był, na dole, między budynkami.
Nie.
No bo on za tym płotem.
To gdzie niby ta kurwa?
Nie idę z tym ziutkiem.
Nasiekałeś go czy nie?
Nie, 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 bo ja nie wiem gdzie on jest, ja go tylko przebiegłem i on spierdolił.
Aha.
O kurde, dostałem.
No ktoś leży od nas.
On tu za tym domem był.
A jest to ta kurwa jebana kampi przy ścianie, chodź w stronę budowy, jak coś widzę.
Ta, sieka tam.
Idzie do mnie jak coś.
Mijam go z drugiej. Go czekaj.
Tu jest, chodź, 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 chodź jeden. To powinien być od waszej strony. Kurwa, gdzie on jest z pizdy? On zniknął, ty.
Go tu nie ma.
Radio ci się zmieniło.
On zniknął gdzieś z pizdy, ty.
Dostałem, no jestem debilem, jak...
Nie ma kurwa tam.
Ale nie wiem, gdzie on zniknął w ogóle.
Ja nie umiem tego.
Może spadł na dół.
Nie, bo ja tu byłem za tym budynkiem, go nie było.
Nie widzę. Aha, no to nie wiem gdzie on jest.
On wszedł parkurem gdzieś na dach.
Słyszę kogoś na mnie. Na budowie. Ale nie widzę.
Wie.
4 minuty i się odrodzę na organizację.
Się no nie wiem. To jest przedłużanie przecież.
Znaczy mądra taktyka, zdejmuję po kolei, nie?
To dokładnie.
Oho, no i dostał.
No to, gdy jak ona zlutuje.
Widziałem go, ale się skitrał. On pod balkonem jest.
Dobry serwer.
Aha.
Nie pier.
No i od razu macie warna, nie?
On mnie nie widzi. To niezłe inferno. To niezłe inferno, widzowie. Ja pierdzielę, my jesteśmy naprawdę jacyś inni widzowie. No nie umiemy, widzowie, się tego postarać, kurde. Dobra, za 2 minuty będę mógł się tepnąć, chyba tak to działa. Chyba. Przecież nie wiem. Więc widzowie, no jak to się mówi. Kurde, trzeba chyba... Tego. Ja nie mogę później wrócić na organizację, ale... Ale no to...
Dziwne to jest, że my raz, dwa, trzy, cztery nie poradziły sobie na ich trzech, są dwóch. To jest dziwne. Dobra, za 3, 4 będę się mógł tepnąć. Kupimy sobie tego od razu, ale zrobimy też klameczkę. No i co widzowie, no ja pierdzielę, no i co mam widzowie wam powiedzieć? Co mam widzowie powiedzieć, no nie wiem. Kurde. No zobaczę DCK. Czy coś jest? Dobra, ja oficjalnie wstałem. No i co widzowie, <laughs> dziękuję wam za ten odcinek. I słuchajcie, widzimy się w kolejnym.